Hey, I do it for love. What you do it for? Yeah, do it for. What you
Witam wszystkich, z tej strony Sąsiad i chciałbym Was zaprosić na film, w którym przedstawię Wam, w jaki sposób instalować mody do najnowszego Minecrafta 1.6.1. Więc zaczynamy. Będzie nam potrzebny modloader do zwykłych modów, bądź Forge Modloader, jeżeli ktoś instaluje mody, którym jest potrzebny Forge. Ale weźmy sobie tego zwykłego modloadera, gdyż na ten moment jest na niego po prostu więcej modów. Wchodzimy sobie procent app data procent. Szukamy folderu .minecraft, a następnie wchodzimy w folder versions. Teraz wchodzimy w 1.6.1 i kopiujemy pliki, które się w nim znajdują. Jeżeli byście nie mieli tego folderu, to wystarczy włączyć Minecrafta i on się sam zrobi. Teraz stworzymy sobie nowy folder o nazwie 1.6.1 ml. Wchodzimy do niego i wklejamy te dwa pliki. 1.6.1.jar zmieniamy nazwę na ml. Oczywiście dopisujemy ją po tym 1.6.1 i w tym drugim również to samo. Teraz otwieramy sobie plik 1.6.1 ml.json notatnikiem i tutaj po ID 1.6.1 dopisujemy ml. Teraz zapisujemy. Następnie wchodzimy w 1.6.1 ml.jar i otwieramy za pomocą WinRAR. Usuwamy folder metainf. To możemy spuścić na pasek, ale nie zamykamy. A następnie całą zawartość paczki modloader wrzucamy do tego 1.6.1 ml. OK. Teraz ważne jest, abyśmy włączyli Minecrafta i stworzyli sobie jakiś nowy. Nazwiemy go mody 2, gdyż ja już jeden podmody mam. Tutaj nic nie zmieniamy, tylko w tym musimy ustawić release 1.6.1 ml. Dajemy save profile i włączamy ten profil. Jako że mam Minecrafta Premium z konta, które jest udostępnione, ogólnie dostępne za darmo, to sobie tylko kopiuję jego pasy i wchodzę do gry. Jeżeli ktoś by chciał to konto, to jest to w innym filmie.
Ok, teraz tutaj powinien się nam pojawić folder Natives i Mods. Zamykamy sobie teraz Minecrafta i do tego folderu Mods wrzucamy More Stackables. Nawet nie rozpakowywujemy, tylko po prostu wrzucamy. Teraz klikamy Play. Kurde, coś jeździ. Nie wiem, czy nie będziecie słyszeć czasem tego. Mam nadzieję, że nie, bo tu jeżdżą jakieś maszyny. Wchodzimy do gry. I jak sami widzicie, możemy stakować sobie na przykład te wózki. Siodła już chyba można było, także to nie, ale zobaczcie, wszystkie wózki możemy sobie stakować po 4. Łódki. Tutaj Wam jeszcze pokażę, że się da. I jeszcze kilka innych przedmiotów. Ale to nie chodzi o prezentację modyfikacji, tylko o to, jak sprawić, by mody działały. Mam nadzieję, że ten film będzie dla co po niektórych przydatny. Dzięki Wam bardzo za obejrzenie i na razie.